Siemanko, witajcie na kanale KrystekTeam. Ja jestem Filip, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak szybko zrobić jajecznicę. Do tego będziemy potrzebować masło, jajka, jakaś miska, widelec oraz drewniana łyżka. Wrzućmy sobie najpierw masło na patelnię, niech już się robi. I delikatnie na małym ogniu niech to masło się już roztapia. Teraz bierzemy sobie jajka, wbijamy raz, dwa jajka do miski. Ja sobie wbiję 5 jajek. Jeśli film Wam się spodoba, zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Jajka są już wbite, masło tutaj już się roztopiło. O. Pięknie. Teraz te jajka, które żeśmy wbili do naszej miski, ubijamy. Raz, dwa. Miejmy nadzieję, że tu się nic nie wydarzy, już się coś polało. I takie oto jajka rozbebłane wlewamy na naszą patelnię. I na małym ogniu cały czas mieszamy. To jajko ma się ściąć. Ono nie ma się przypalić, tylko ma się ściąć, tak? Najważniejsze jest, żeby nie przesadzić. I mieszamy. Coś czuję, że będzie bardzo pyszna. Dobra, dajmy tej soli. Szczypta wystarczy. Jak już za mocno się po prostu przypala, można ściągnąć patelnię na chwilę z ognia. I oczywiście patelnia jest rozgrzana, jajko dalej się będzie ścinało, ale nie będzie się przypalało. No musi być po prostu idealnie. Musicie sobie to sami po prostu zobaczyć. Konsystencja powinna być mniej więcej, jak będzie widać, taka. Taka powinna być konsystencja. Jajecznica zrobiona. Tak wygląda oto zrobiona jajecznica. No pachnie niesamowicie, po prostu.